Płacze z zimna, nie dała
Tak rozpoczęła się trzecia świąteczna gala rozdania nagród imienia Stanisława Oślizło, a tegoroczna edycja była wyjątkowa, ponieważ
To jest kompilacja różnych emocji i wydarzeń. W tym roku postanowiliśmy zrobić trzy wydarzenia w jednym, czyli Mikołaja dla najmłodszych adeptów Akademii Piłkarskiej Górnika Zabrze, tak zwanego piłkarskiego przedszkola, i Grinch oczywiście, który robi furorę na trybunach. Drugą imprezą jest dziesięciolecie piłkarskiego przedszkola. I ostatnim aktem tego dnia jest oczywiście trzecia gala imienia Stanisława Oślizły, organizowana przez Akademię Piłkarską Górnika Zabrze. Tomasz Rogalski jakby w Akademii wymyślił, zaadoptował ten pomysł tej gali, jest już to trzecia edycja i zawsze ona cechuje się tym, że to zawodnicy w głosowaniu wybierają najlepszego zawodnika według swojej oceny, jako zawodnicy, nie trenerzy, nie rodzice, tylko sami właśnie zawodnicy. I ten oto zawodnik dostaje uhonorowany z rąk pana Stanisława. Tym jakby sposobem łączymy fundament naszego klubu, czyli historię, z przekazywaniem tych treści młodym adeptom Akademii Piłkarskiej Górnika Zabrze, właśnie przez legendę Górnika Zabrze.
W pierwszej drużynie też mamy wielu wychowanków Akademii Górnika Zabrze. Wydaje mi się, że Górnik w ostatnim roku pokazał, że pracuje naprawdę bardzo dobrze z młodzieżą. Potencjał jest w ostatnim czasie mistrzostwo juniorów młodszych, wicemistrzostwo juniorów starszych. Ważne też, że ci zawodnicy trafiają do pierwszego zespołu, bo tak naprawdę po to jest Akademia Piłkarska, aby jak najwięcej zawodników pokazało się najpierw w drugiej drużynie, później w drużynie seniorów. W ostatnim czasie to jest fajnie podtrzymywane i możemy być zadowoleni z pracy, jaką wykonują trenerzy i sami zawodnicy.
Akademia, myślę, że taka szkoła życia. Uczy systematyczności, solidnego podejścia do swojej pracy, nie tylko w piłce nożnej, a w każdym zawodzie, więc mi się wydaje, że tak, jak najbardziej może każdego człowieka rozwinąć.
Ważne jest wychowanie naszej młodzieży. Akademia Piłkarska i Fundacja Górnika Zabrze to przede wszystkim szkolenie piłkarzy, ale nie tylko. Tutaj niezwykle istotne jest również formowanie pewnych postaw, które będą niezwykle istotne dla tych młodych ludzi w przyszłości. Część z nich pewnie zostanie profesjonalnymi piłkarzami, część z nich będzie kibicami, ale każdy z nas będzie członkiem społeczności i do tego również Akademia Piłkarska i Fundacja Górnika Zabrze fantastycznie dzięki świetnej kadrze trenerskiej przygotowuje. Wszystkim życzymy kariery na miarę pana Stanisława Oślizły, bo przecież on jest patronem tego wydarzenia, to jego imienia nagrody będą odbierać młodzi piłkarze.
Jest to ogromne przeżycie dla mnie, taka historia. Tyle chętnych do uprawiania tak ulubionej zresztą przeze mnie dyscypliny sportowej, jaką jest piłka nożna.
A tu takie zainteresowanie już od lat widziałem na scenie adeptów, no i na pewno wśród nich znajdą się talenty, które za parę lat zasilą nasz klub Górnika Zabrze i zrobią taką karierę, jaką ja im serdecznie tego życzę.
Wchodzimy w czas świąteczny. Mali piłkarze mieli ogrom radości właśnie z tego świętowania Świętego Mikołaja. Natomiast to, co cieszy, to przede wszystkim dziesięciolecie Akademii Piłkarskiej. Pamiętam, jak Akademia się tworzyła, pamiętam, jak marzenia o Akademii udało nam się dużym wysiłkiem realizować. Tak, to już 10 lat budowania. I myślę, że to nasi naturalni liderzy, którzy za chwilę, wierzę, że w Górniku Zabrze w pierwszej drużynie pokażą, co potrafią, ale wierzę, że też będą zasilać drużyny w całej Polsce.
Najcichsza, jaką znam.